Chyba nic, tylko piłka jedynie. Klub z charakterem. Wieczystej Kraków, bodajże 96 rok. Tam zacząłem, skończyłem, to nawet nie skończyłem, tylko w 2005 albo 2006 przyszedłem tutaj do Garbarni. Zinedine Zidane, Real Madryt. Wieczystej Kraków pierwsze, ale tak dokładnie sytuacji jej nie pamiętam. Wisła Kraków Bełchatów, ale to było dobrych parę sezonów temu. Trochę ich było. Gdy zrobiliśmy awans z drugiej do pierwszej, na początku z trzeciej do drugiej i później z drugiej do pierwszej rok po roku. Myślę, że Mirosław Hajda. Dobra książka. Jeśli chodzi o pierwszą ligę, to faktycznie otoczka i stadiony, boiska jak najbardziej na plus. No i poziom myślę, że też o wiele wyższy niż w trzeciej lidze na pewno, w drugiej też na pewno, ale nie o tyle jak z trzecią. Utrzymać się w pierwszej lidze. Pół na pół. Ciężka praca to na pewno. Myślę, że przed każdym meczem staram się mówić może krótko, nie jakoś dużo i długo, żebyśmy grali swoją piłkę, tak, żebyśmy nie bali grać to, co sobie założyliśmy przed meczem. No i chyba to wszystko i trzeba to realizować.